Adam Romanowski, E-lementarz, czas zacząć. W dzisiejszym programie odwiedzamy Polskę, wchodząc na adres www.polska.pl. Planujemy całe wakacje przez internet oraz sprawdzamy, w jaki sposób nowoczesna technika zwiększa bezpieczeństwo podróżnych na lotniskach całego świata. Trudno wyobrazić sobie lepszy adres w naszym internecie niż polska.pl. Strona taka istnieje i jej twórcy, pionierzy polskiego internetu, wykorzystali olbrzymi potencjał, jaki niesie ze sobą ten adres.
Więc spójrzcie. Po otwarciu pierwszej strony polska.pl na pierwszy rzut oka nie różni się od najpopularniejszych omnibusów informacyjnych. Po prawej stronie mamy aktualności z pierwszych stron gazet, poniżej obszerniejsze teksty dotyczące gorących spraw. Jest też tradycyjny, chociaż trochę ściśnięty na dole, tematyczny katalog stron www. Prawdziwa niespodzianka znajduje się jednak po lewej stronie. Tam, gdzie w innych portalach przeczytałbyś o tym, co lubi sobie zjeść Britney Spears, tu jest o tym, co lubił zjeść sobie Zygmunt Stary. Tam, gdzie zwykle znalazłbyś zdjęcia kociaków, tu znajdziesz zdjęcia dzikich kotów żyjących w Puszczy Kampinoskiej. Jest też galeria ptaków wodnych. Co więcej, pod każdą z tych zajawek kryje się oryginalna treść w najlepszym wydaniu. Żadne tam kopiowane po raz dziesiąty popłuczyny. I tak pod jadłospisem Zygmunta Starego znajdziemy zdjęcie autentycznego rękopisu królewskiego szafarza wyciągniętego z archiwum akt dawnych. Obok fachowy, ale przystępny komentarz historyka. Tego typu rarytasów w archiwum polska.pl jest już kilkaset. Są tam nawet dokumenty średniowieczne opatrzone pieczęciami pierwszych piastów. W dziale literatura znajdziemy podobne archiwum, tyle że składające się z najważniejszych dzieł polskiej literatury. Po kliknięciu na przykład hasła Młoda Polska otwiera się zbiór kilkunastu klasycznych lektur. Po wybraniu jednej z nich, na przykład Chłopów, wyskoczą nam 4 opasłe tomy arcydzieła Reymonta w plikach PDF do pobrania. Oddzielną, bardzo ciekawą część portalu stanowi tak zwana strefa wiedzy. To serwis dla uczniów, w którym podobne tematy, jak w części dla dorosłych, potraktowano w jeszcze bardziej przystępny sposób z myślą o dzieciach. Można sobie tutaj na przykład ułożyć na czas Bolesława Chrobrego z puzli, albo zgadywać w quizie historycznym, jakie miasto było pierwszą stolicą Polski. Aż się nie chce wierzyć, że te wszystkie rzeczy, o których uczą w szkole, nie muszą być wcale takie nudne.
Każdy doświadczony internauta, bądź też każdy, kto regularnie ogląda E-lementarz, wie już z pewnością, że internet jest idealnym towarzyszem do wytężonej pracy. Przyspiesza komunikację, zwiększa obroty, dochody, rentowność, otwiera przed nami coraz to nowe pola działalności gospodarczej. Ale jeśli tylko zechcemy, internet równie skutecznie pozwoli nam się byczyć. Mówiąc bardziej elegancko, znaleźć idealne warunki do zasłużonego wypoczynku.
Nie ma bowiem miejsca na Ziemi, gdzie ta cudowna machina czasu i przestrzeni nie mogłaby nas przenieść. Możemy byczyć się nawet tam, gdzie większość ciepłolubnych organizmów nie miałaby szans na przeżycie. Na Antarktydzie. To nie żarty. Popatrzmy. Oto jeden z popularniejszych serwisów turystycznych Turystyka.net. Wśród kilkudziesięciu dostępnych kierunków wypoczynkowych jest także Antarktyda. Nawet przerażająca cena nie odstraszy nas, żeby sprawdzić. Klikamy więcej informacji i chwilę potem wiemy już niemal wszystko. To wyprawa najpierw kilkoma samolotami do Argentyny, a potem dziesięciodniowy rejs statkiem polarnym, którym wirtualnie możemy przepłynąć się już teraz, oglądając niezwykłe widoki z pokładu i przykładową kajutę. Kiedy ruszamy? Najbliższe terminy znajdziemy na dole strony. Jeśli odpowiada nam zarówno cena, jak i czas, klikamy napis online. Od wejścia w posiadanie czegoś niewiele gorszego niż bilet na Księżyc dzieli nas teraz tylko kilka kliknięć i prosty formularz, który należy wypełnić. Ach, co by to było! Ale wracajmy na Ziemię, a dokładniej na przykład do popularnej Chorwacji. Przy pomocy serwisu e-noclegi.net znajdźmy sobie przytulny pensjonat z widokiem na morze. Klikamy na mapce Chorwacja i na kolejnej mapce wybieramy sobie dowolny region tego kraju, na przykład Dubrownicko-Neretwiański. O, w Dubrowniku jest na przykład taki oto pensjonat rodzinny. Niezbyt tani, ale za to z zapierającym dech w piersiach widokiem na morze. Obejrzyjmy sobie pokoje. Sprawdźmy na szczegółowej mapie dojazd. Jeśli to jest to, co nam odpowiada, zajrzyjmy na tablicę rezerwacji, czy są jakieś wolne terminy. Jak widać, w pensjonacie nie ma tłoku, pewnie ze względu na ceny. Możemy więc spokojnie przystąpić do rezerwacji. Po wypełnieniu i wysłaniu formularza w ciągu 15 minut kontaktuje się z nami e-mailowo pracownik serwisu, który pomaga załatwić już dalsze formalności dotyczące pobytu. Wszystko można załatwić błyskawicznie, płacąc zaliczkę przelewem albo kartą kredytową. Ale wirtualna rezerwacja może działać równie skutecznie, kiedy interesują nas bardziej swojskie i przyjazne dla kieszeni rejony. Na przykład letni pobyt w Tatrach. Wystarczy wybrać termin, dzień przyjazdu i wyjazdu i rodzaj obiektu, który nas interesuje, a wyszukiwarka kwater przedstawi nam długą listę propozycji. Wiele z nich bardzo atrakcyjnych cenowo.
Dwie osoby mogą na przykład spędzić tydzień w ośrodku agroturystycznym w Bańskiej Wyżnej nawet za 280 zł. Żeby wykupić sobie taki turnus, trzeba założyć sobie specjalne konto, wypełniając jak zwykle internetowy formularz. Następnie przystąpić do rezerwacji odbywającej się w 4 krokach. Jak to zrobić, wskaże nam czytelny samouczek. Płacić można zarówno zwykłym przelewem, kartą płatniczą, jak i za pośrednictwem szybkiego serwisu bankowego. Niestety, tak wygodnych systemów rezerwacyjnych jak tatrzański jest jeszcze niewiele. Za to nie brakuje nieco mniej zaawansowanych wakacyjnych wyszukiwarek, w których możemy przeglądać oferty letniskowe. Takich jak serwis maxmedia.pl, posiadający dość solidną bazę ofert wypoczynkowych nad morzem i jeziorami. Redakcja Elementarza upodobała sobie na przykład wakacje na kempingu w malowniczej miejscowości Małe Swornegacie w Borach Tucholskich. Tamtejszy ośrodek za mostem można sobie dokładnie obejrzeć i ocenić jego warunki. Po dokładniejsze informacje trzeba jednak zwrócić się e-mailowo lub telefonicznie do obsługi. Przed wyjazdem Małe Swornegacie można sobie jeszcze obejrzeć z lotu ptaka, korzystając na przykład z lokalizatora zumi.pl. Pomoże on nam też znaleźć inne oferty wypoczynku w tej miejscowości.
Odprawiając się na lotnisku, nasze bagaże, a czasem i my sami jesteśmy prześwietlani przez coraz to bardziej wyrafinowane sprzęty. Tym razem to my prześwietlimy te urządzenia. Mnie najbardziej podoba się elektroniczny obwąchiwacz.
Zanim wzbijemy się w przestworza, musimy się poddać procedurom związanym z szeroko pojętym bezpieczeństwem w ruchu lotniczym. Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, żeby mieć przy sobie dowód osobisty lub paszport. Jeśli posługujemy się plastikowym dowodem lub paszportem unijnym, nasz kontakt z oficerem odprawy paszportowej jest krótki. Wszystkie dane osobowe trafią do systemu komputerowego za pomocą czytnika. Gorzej, jeśli posługujemy się starym, papierowym dowodem. Prócz tego, że urzędnik musi wstukać nasze dane, mogą nas spotkać problemy, gdy dowód jest zniszczony. By uniknąć problemów na granicy, warto więc wymienić papierowy dowód, który wcześniej przypadkiem wypraliśmy w tylnej kieszeni dżinsów.
Często zdarza się tak, że paszport lub dowód starego typu książeczkowy jest tak zniszczony, że nie pozwala na zidentyfikowanie osoby i wówczas jesteśmy zmuszeni odmówić prawa wyjazdu z Polski.
Bagaż, tak zwany rejestrowany, nadaliśmy wcześniej, ale to, co mamy przy sobie oraz w bagażu podręcznym, jest przedmiotem zainteresowania kontrolerów ze Straży Granicznej. Chodzi o to, że ze względów bezpieczeństwa nie wszystko wolno wnieść do samolotu. O tym, co dokładnie możemy mieć przy sobie, dowiemy się przy zakupie biletu lotniczego lub przy odprawie bagażu.
Do prześwietlania bagaży i zawartości kieszeni służy specjalne urządzenie, którego zasada działania przypomina aparat rentgenowski. Komputerowy analizator kolorami oznacza gęstość prześwietlanych substancji i tak, wszelkie płyny są pomarańczowe, artykuły miękkie zielone, a rzeczy twarde i metalowe granatowe. Spróbujmy wnieść do samolotu takie oto składane kombinerki ze scyzorykiem. Na ekranie wyglądają bardzo granatowo i wykwalifikowane oko operatora prześwietlarki z pewnością je wychwyci i... No cóż, wyjścia są dwa. Albo się pozbędziemy na zawsze ulubionego scyzoryka, albo musimy opuścić tak zwaną strefę tranzytową i oddać niebezpieczny artykuł do przechowalni bagażu. A na to nie zawsze jest czas. Na pokład nie możemy wnosić napojów. Chyba że są oryginalnie zapakowane i zaplombowane w sklepie lotniskowym wraz z paragonem. Jeśli mamy laptopa, kontrolerzy poproszą o wyjęcie go z torby. Nie chodzi tu bynajmniej o problemy z prześwietleniem komputera, lecz o sprawdzenie, czy to nie jest atrapa oraz czy właściciel wie, co ma w bagażu. Wielu pasażerów niepokoi kontrola na bramce wykrywającej metale, zwłaszcza gdy wyjęliśmy wszystko z kieszeni, a bramka wciąż piszczy. Detektory metalu działają na zasadzie indukcji elektromagnetycznej. Niewielkie pole magnetyczne, jakie generują, jest bezpieczne dla naszych dyskietek i kart kredytowych. Nowoczesne bramki potrafią już wskazać zapominalskim, w jakim miejscu ukryty jest metalowy przedmiot. W pogotowiu jest też ręczny wykrywacz, który wyjaśnia wszelkie wątpliwości. Bywają jednak trudniejsze przypadki.
Osoby, które mają wmontowane rozruszniki serca lub też mają metalowe protezy, podczas kontroli bezpieczeństwa powinny zgłosić osobie kontrolującej, że coś takiego mają. Powinny przy tym posiadać stosowne zaświadczenie lekarskie, wówczas poddawane są innemu typowi kontroli bezpieczeństwa.
Od niedawna przy odprawach pracuje urządzenie, o które zazdrosne są wszystkie psy służbowe lotniskowych pirotechników. Jest to elektroniczny wykrywacz drobin zapachowych niebezpiecznych substancji. Jak działa? Pasażer zapraszany jest do kabiny, która trochę przypomina windę. Mocny strumień powietrza strąca zapachy z powierzchni ciała i ubrań delikwenta. Próbka jest następnie kierowana do analizatora. Zamiast nazw perfumeryjnych widzimy kody chemiczne substancji odurzających oraz wybuchowych. Nasza redakcyjna koleżanka nie miała kontaktu z żadną z nich. Co było do udowodnienia. Wnętrze samolotu stoi zatem otworem. Załoga elementarza wita Państwa na pokładzie i życzy miłego lotu.